Z podziwem patrzę na młodych ludzi, którzy <clears throat> pomału przejmują pałeczkę po nas. Chociaż piętnaście lat to i dużo, i mało. Od partnerstwa wrzosowej dzisiaj to już poważna instytucja. piętnaście lat temu mało kto wierzył. Nawet jak, jak argumenty mówiły, że to się nie uda, to na tyle byliśmy silni i naiwni, że nie wierzyliśmy w to. <laughs> Nie przyjmowaliśmy takich argumentów.
Jeżeli chodzi o skuteczność tej inicjatywy lidera na terenie województwa dolnośląskiego, na terenie obszaru działania lokalnej grupy działania Wrzosowa Kraina, myślę, że same projekty i wydatkowanie tych środków mówią o tym, że to jest pełen sukces. Przed nami jeszcze parę lat właśnie tej bieżącej perspektywy. Jest jeszcze dużo pracy, dużo rozliczania tych projektów. Grupa na tyle dobrze realizowała w pierwszym okresie działalności swojej wskaźniki i wydatkowała budżet, że znalazła się wśród ośmiu grup na Dolnym Śląsku z siedemnastu lokalnych grup działania, które otrzymały dodatkową premię, dodatkowe środki za sprawną realizację wskaźników w pierwszym okresie programowania.
Szanowni Państwo, piętnaście lat minęło niebywale szybko. Jesteśmy dumni, że możemy dzisiaj świętować ten jubileusz. Ym, Zasłużyliśmy na to świętowanie, bo te piętnaście lat to była ciężka, wytężona praca wielkiego zespołu ludzi. Wrzosowa Kraina dzisiaj liczy osiemdziesięciu trzech członków, dziewięć samorządów lokalnych. Z tego jesteśmy najbardziej dumni. Do dziś możemy się pochwalić, że nasze projekty, nasze działania, e, są realizowane jednogłośnie. Jesteśmy grupą, myślę, że przyjaciół. I jeśli byście Państwo chcieli nam czegoś życzyć, to kolejnych piętnastu lat.
piętnaście lat, pięknych lat. Przede wszystkim pierwsze lata oczywiście były bardzo trudne, z tego względu, że stowarzyszenia się i lokalne grupy się wtedy praktycznie zawiązywały i rodziły. Niemniej jednak dzisiaj z perspektywy tych piętnastu lat po-, można śmiało powiedzieć, że jest to czas wykorzystany maksymalnie. Multum, multum projektów, multum, e, członków, a przede wszystkim, e, pokazało to, iż poprzez stowarzyszenie można na, na, z-, zawiązać Piękne więzi, więzi współpracy pomiędzy różnymi środowiskami i dzisiaj myślę, tu zostanie wyartykułowane to, co przez te piętnaście lat zostało zrobione w tejże lokalnej grupie działania Wrzosowa Kraina. Także dzisiaj chylę czoła jako pionier, który zakładał tą Wrzosową Krainę i mogę powiedzieć, że to, co było założeniem pierwszych dni, pierwszych miesięcy, w stu procentach zostało wykonane.
Uważam, że to sukces naszego regionu. Wiele rzeczy udało się wspólnie z- zrobić i myślę, że nasza lokalna grupa działania to jest jedna z lepszych, prężniejszych, ale co jest istotne, dla mnie zawsze podkreślam, że w, od, na początku wprowadziliśmy zasady. My nie konkurujemy jako samorządy, nie zabieramy pieniędzy w, po prostu innym podmiotom gospodarczym. To w naszej grupie jest wszystko klarowne i jasne i dlatego te sukcesy cieszą po prostu wszyscy. Nigdy nie było przez piętnaście lat nieporozumień, zwady, żeby ktoś był pokrzywdzony, źle się czuł w, w, przy tych naszych działaniach.
piętnaście lat Wrzosowej Krainy, a jedenaście lat współpracy Wrzosowej Krainy z gminą Chojnów i w tym czasie uzyło, udało nam się wspólnie pozyskać środki na prawie milion złotych i były to środki przeznaczone zarówno na infrastrukturę gminną, drogi, świetlice, jak i również na małe projekty, jak zakup strojów folklorystycznych dla naszych zespołów, jak organizacja Dnia Dziecka. Życzymy dalszych sukcesów w kolejnych etapach programowania. Zawsze w biurze nasi mieszkańcy, my wszyscy czuliśmy się dobrze, byliśmy otoczeni fachową opieką, pomocą, wspaniałym doradztwem i na ręce pani prezes bardzo serdecznie dziękujemy i życzymy powodzenia w dalszej i wytrwałości w dalszych, dalszej pracy.
Powiem tak, to jest wartość sama w sobie i kilka rzeczy jest wartych podkreślenia. Po pierwsze, to mogliśmy poznać się z, z samorządami, nie tylko samorządami, bo również ludźmi, którzy w tej sferze organizacji pozarządowych funkcjonują i wymieniać się doświadczeniami. Najcenniejszą rzeczą było chyba to, że pozyskaliśmy środki, mogliśmy realizować w każdej gminie zadania, osiągnęliśmy dobry kompromis w sprawie podziału środków i na tym punkcie nigdy nie było problemów.
Inicjatywa bardzo dobra, bardzo wspierają lokalne organizacje, a także po prostu osoby, które chcą coś zdziałać na własnym, na własnym podwórku. Nie musi być to organizacja, wystarczy jakiś pomysł, pójdzie się do Wrzosowej Krainy, tam są panie odpowie- odpowiedzialne, pomogą, użyczą osobowości prawnej. Można naprawdę dzięki Wrzosowej Krainie wiele zdziałać.
Od wielu lat współpracujemy z Wrzosową Krainą, także dostawaliśmy grant Działaj Lokalnie na organizację warsztatów dla dorosłych i dla dzieci. No i liczymy na dalszą współpracę Wrzosowej Krainy.
Krainie po piętnastu latach udało się stworzyć szereg tematycznych miejscowości, dużo gier terenowych. Wszystkie te pomysły prezentują nasz piękny region, pokazując jego, jego dziedzictwo i wielo, wielokulturowość.
piętnaście lat to jak bańka mydlana strzeliło. Dzięki Wrzosowej to, co się zadziało, właściwie to istniejemy. Cała promocja, współpraca, prowadzenie nas czasami za rękę, podpowiadanie, co powi- jak powinniśmy to robić, żeby byli klienci zadowoleni. To wszystko spowodowało, że tak naprawdę nasze gospodarstwo, punkt Ekomuzeum Wrzosowa Chata we Wrzosowej Krainie rozwija się. Warsztaty, grupy, które przyjeżdżają. No w tej chwili to jest coś pięknego.
Myślę, że Wrzosowa Kraina to jest stan umysłu. piętnaście lat ciężkiej pracy i samorządów, i organizacji pozarządowych, jak również sektora gospodarczego. Dziesiątki milionów pozyskanych środków, które wpłynęły na nasze otoczenie, które, które zmieniły nasze otoczenie w bardzo pozytywny sposób.